My jesteśmy najlepszą klasą w szkole. U nas w klasie jest sama elita. A jak ty w ogóle jesteś ubrany? Cię w ogóle wpuścili do tej szkoły, do naszej klasy, to by ci na pewno nie przyjęli. Mm-mm. Nie ma opcji takiej nawet. Jadą świry, jadą! PKP! Dawajcie, dawajcie, kto głośniej krzyknie na lekcji dupa! Że my jesteśmy najgorszą klasą w szkole! No co za niespodzianka! Cześć. Że my jesteśmy dziwni? <laughs> Na pewno nie. Normalni jesteśmy. To jest taka nasza Julka z klasy. Ona podobno wypełzła z szamba. Cześć, jestem z klasy D jak debile. Trochę w tym racji, ale nie do końca. U nas średnio połowa nie zdaje, ale bynajmniej wszyscy się lubimy. Mamy w klasie taką Nikolę, ona dealuje ściągami, ale i tak potem nie zdajemy. Cześć, lubisz grać w gry? A masz swój ulubiony pierwiastek, bo mój to jest heksafluorek siarki 4 miedzi 4 5 przez 8 OH. U nas w klasie jak nie masz czerwonego paska, to jesteś użyteczny jak konserwa podlaska.